Cześć, nazywam się Piotrek. Jestem absolwentem trzeciego LO w Jaworznie i korzystając z możliwości multimedialnego przekazu, chciałbym serdecznie pozdrowić tegorocznych maturzystów oraz życzyć powodzenia podczas przystępowania do egzaminu dojrzałości. Jestem absolwentem rocznika 2002-2003, czyli bardzo zamierzchła przeszłość, ale mimo upływu czasu, naukę w trzecim LO w klasie o profilu francusko-niemieckim oraz poznanych tam ludzi wspominam niezwykle miło. Szkoła ta pozwoliła rozwinąć mi moje zdolności humanistyczne i językowe, a zajęcia z języka polskiego prowadzone przez panią profesor Rolę oraz zajęcia z języka francuskiego prowadzone przez panią profesor Goryczkę zasługują moim zdaniem na dydaktyczny medal. Maturę zdałem z wynikiem pozytywnym. Szczególnie miło wspominam maturę z języka francuskiego, którą zdałem z wynikiem celującym, z czego byłem i jestem ogromnie dumny. Mimo mojego matematycznego antytalentu chciałbym również serdecznie pozdrowić panią profesor Marczewską, bez której moja matematyczna walka z wiatrakami nie miałaby w ogóle sensu. Po ukończeniu trzeciego LO dostałem się na kierunek filologii germańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, który ukończyłem w roku 2008. Trzecie liceum ogólnokształcące dało mi możliwość wyrażania swoich poglądów, swoich opinii w sposób luźny, co uważam jest niezmiernie ważne w dzisiejszym świecie. Obecnie pracuję w Wielkiej Brytanii dla międzynarodowej sieci sklepów odzieżowych na stanowisku specjalisty europejskich standardów handlowych. Pracę wykonuję w językach angielskim, niemieckim, polskim z racji liczby placówek znajdujących się na terenie każdego z powyższych krajów. Moje przesłanie do tegorocznych maturzystów: uczcie się języków obcych, bo to naprawdę popłaca. Jeszcze raz powodzenia na egzaminach dojrzałości. Będzie dobrze. Pozdrawiam z pięknej angielskiej wsi w niecodziennych czasach koronawirusowej pandemii. Trzymajcie się. Pa!